Ogród Emilii dwa tysiące dwudziesty trzeci, arbuzy, Kaszuby, Polska.
No, idziemy rwać nasze plony, nasze arbuzy piękne. Jest ich w tym roku szesnaście. I zaraz zobaczymy, jak one, jak one wyglądają. Proszę, to jest zagon z arbuzami. Zrywamy jednego, musimy spróbować, jaki ma smak i jaki jest duży. To już jest drugi, piękny. A obok wyłaniają się dynie Hokkaido, piękne. Ale idziemy. Idziemy kroić i smakować arbuzy. Zobaczymy, mijamy piękne dalie. Tak, kaskadowe pelargonie. I tu już mamy przygotowany stół, nóż, wagę. Zobaczymy, ile, ile to waży nasz arbuz.
Arbuz umyty. dwa tysiące osiemset siedemdziesiąt dziewięć gram, czyli prawie trzy kilo, trzy kilowy arbuz. Przekrajamy, patrzymy, co tam się dzieje w środeczku. No, ciężko coś się kroi, nóż nie naostrzony. Piękny.
Proszę, to jest arbuz, cienka skórka, wybarwienie no wspaniałe. Zobaczymy, jak smakuje. Czy już jest w pełni dojrzały, słodki i soczysty. Zaraz popróbujemy. Ale ziarka, no chyba jeszcze nie do końca, bo ziarka nie są,
Mm, arbuz pyszny. Pozdrawiamy, chętnie niech w komentarzach piszą, nasiona wyślemy. Pozdrawiamy.
ale jeszcze, jeszcze musi chyba dojść parę dni, żeby te nasiona były całkiem ciemne. Już jest dobry, już można jeść, ale może być lepiej.
Pozdrawiamy w komentarzach, jak ktoś chce nasiona, to wyślemy.